Cześć chłopaki, jestem naprawdę podekscytowany, że mogę zaprezentować Wam nowy wybór produktów, które z pewnością Was zainteresują. Nie chcę psuć Wam niespodzianki, więc zostańcie z nami i dowiedzcie się wszystkiego zaraz po piosence przewodniej.
Numer trzy. Ta barierka zabezpieczająca do łóżka jest idealna do ochrony dzieci przed wypadnięciem z łóżka podczas snu. Posiada przycisk po obu stronach i można go łatwo opuścić, aby umożliwić wkładanie i wyjmowanie dziecka z łóżeczka. Jest odpowiedni dla dzieci w wieku od osiemnastu miesięcy do pięciu lat. Można go używać na łóżkach standardowych i z listwami o grubości materaca od dziesięciu do dwudziestu centymetrów. Wykonany jest z nadającego się do prania materiału poliestrowego i ma lekką metalową rurkę. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer dwa. Gdy nadchodzi czas przejścia z łóżeczka do łóżka, idealnym rozwiązaniem jest boczna barierka ochronna. Barierka zabezpieczająca chroni dziecko przed wypadnięciem z łóżka podczas snu. Łatwo mocuje się go pod materacem i jest kompatybilny ze wszystkimi rodzajami łóżek. Odpowiednie dla dzieci powyżej osiemnastu miesięcy i do pięciu lat. Jest wykonana z lekkiego, ale wytrzymałego materiału. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer jeden. Barierka na łóżko Foppapedretti Hopla to bezpieczna i ochronna składana barierka, którą można łatwo zamocować pod materacem i która pasuje do większości popularnych typów łóżek. Ma metalową, malowaną konstrukcję i jest odchylany, co ułatwia ścielenie łóżka lub układanie dziecka do odpoczynku. Zajmuje niewiele miejsca, ponieważ po złożeniu można ją przechowywać w praktycznej torbie dołączonej do zestawu. Nadaje się dla dzieci od osiemnastu miesiąca życia do pięciu lat. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.